Renata Szczepańska, wójt gminy Cisna, to samorządowiec z wieloletnim doświadczeniem. W swojej pracy główny nacisk kładzie na pomoc ludziom.
Pani wójt zawsze zauważa ludzi, nawet ludzi chorych odwiedza w szpitalu, gdzie się rzadko zdarza, który wójt tam pójdzie do szpitala osiemdziesiąt kilometrów od nas, żeby odwiedzić chorego.
Jest skuteczna i zdeterminowana w dążeniu do celów. Wspiera lokalnych przedsiębiorców i tworzy dobre warunki dla rozwoju turystyki. W ciągu ostatnich lat dziesięciokrotnie zwiększyła się ilość miejsc noclegowych w gminie.
Przyjechaliśmy w Bieszczady kilka lat temu, spotkaliśmy się z bardzo dużym wsparciem i zaangażowaniem ze strony władz lokalnych i Urzędu Gminy. Jest nam tutaj bardzo dobrze, wspaniale prowadzi się tutaj działalność gospodarczą właśnie ze względu na bardzo dużą pomoc pani wójt Renaty Szczepańskiej.
To właśnie Renata Szczepańska była pomysłodawcą założenia fundacji Nasz Dom, która zdobyła pieniądze na wykup i remont kilkudziesięciu mieszkań.
Dzięki fundacji myśmy sobie mogli to odbudować, odremontować.
Większość korzystających z pomocy fundacji uruchomiła nawet pokoje gościnne. Renata Szczepańska pomaga również młodzieży. Dzięki niej stu pięćdziesięciu uczniów i studentów spędziło wakacje za granicą.
Uważam, że takie wyjazdy są moim zdaniem potrzebne dla takich dzieci, jak, bo nie mają możliwości pojechania w inny sposób.
Swoją działalnością Renata Szczepańska niejednokrotnie udowodniła, że człowiek jest dla niej najważniejszy. Dzisiaj startuje do Sejmu, bo wie, jak rozwiązywać problemy ludzi.
Takie osoby, które, dla których przede wszystkim ważny jest drugi człowiek i jego problemy, zasługują na nasz głos, więc namawiam, oddajcie głos na Renatę Szczepańską.
Przez całe swoje zawodowe życie pracowałam z ludźmi i dla ludzi. Dlatego startuję do Sejmu i proszę Państwa o głos.
Renata Szczepańska, pozycja numer pięć, lista numer siedem.